No witajcie kochani, widzieliście wcześniej autobus, który był przygotowywany do malowania, oczywiście też z podkładem, bo ktoś zarzucił, jak to lakier bez podkładu. Oczywiście podkład był, teraz już jest położony lakier. Kochani, to nie są filmy instruktażowe, tylko filmy pokazujące, co u nas w P K S-ie Zielona Góra robimy w naszej potężnej lakierni, jednej z większej w zachodniej Polsce. Przypatrzcie się, co się dzieje, jak ten autobus już wygląda po, po lakierowaniu. Zrobimy zbliżeń kilka, popatrzcie, jak to pięknie wszystko się prezentuje. Chłopaki jeszcze działają, skręcają ostatnie elementy, bo mniejsze elementy, pokrywy, bagażniki, bagażników e, są ściągane, demontowane i lakierowane w komorze bezpyłowej. Natomiast w tej największej hali lakierujemy całe autobusy, łącznie, łącznie z dachami. Zobaczcie, jak ten autobus pięknie wygląda, ale to nie jest jeszcze to, bo on po lakierowaniu, po tym wszystkim, po złożeniu wyjeżdża jeszcze do naszej myjni i w myjni już ostateczna polerka i to piękne autko wyjeżdża do klienta. Tu akurat klient spod Wrocławia przywiózł nam taką setrę. Zobaczcie, eleganckie auto. No i jeżeli macie ochotę, macie potrzebę polakierowania swojego pojazdu, autobusu, ciężarówki, to zapraszamy do P K S Zielona Góra. Zobaczcie ostatnie spojrzenie na tą piękną setrę, starą setrę trzysta piętnaście, która praktycznie wyjeżdża jak nowa technicznie. Jest bardzo dobra, bardzo sprawna. Ona jeszcze pojeździ bardzo długo u naszego klienta spod Wrocławia. Trzymajcie się, hej!